Kolejna rzecz jeszcze, którą chciałem dodać, to taka, że chciałbym też e, pokazać Wam zalety treningu na, na mocy, bo to nie jest tak, że, że ja neguję moc e, e, czy opisywanie sesji na podstawie mocy. Oczywiście, że nie, jest to bardzo istotne i ważne narzędzie w treningu, e, ale kiedy przychodzi nam moc z pomocą? Moc przychodzi nam z pomocą, kiedy chcemy trenować na wysokiej intensywności. Jeżeli chcemy trenować pod kątem tak zwanych hotspotów treningowych, czyli pików, które chcecie rozwijać w, w zależności od tego, do jakich wyścigów się przygotowujecie, do tego, co chcecie rozwijać i do tego, do tego gdzie, gdzie tak naprawdę są słabości wasze. I właśnie w tych, w tych punktach w dużej mierze przychodzi nam z pomocą moc, dlatego że bardzo, bardzo trudno jest trenować, jest trenować wysoką intensywnością na, w oparciu o tętno. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli powiedzmy wasz najlepszy pik pięciominutowy będzie wynosił czterysta pięćdziesiąt watów, to chcąc rozwijać ten, tą okolicę tych pięciu minut, która jest, jest taką dosyć newralgiczną okolicą i takim bardzo istotnym punktem, dlatego że bardzo wiele wyścigów roz, rozstrzyga się takim decydującym punktem maksymalnym pięciominutowym, gdzie tak naprawdę możecie wyprodukować bardzo wysoką moc, gdzie możecie pójść w ucieczkę, przepracować te pierwsze pięć minut i utrzymać się z tą, z tą czołówką, gdzie możecie zaatakować i, i wygrać wyścig takim pięciominutowym decydującym atakiem. Jest wiele takich w sumie punktów, gdzie, te, gdzie to pięć minut jest takie w sumie magiczne i które, które, które summa summarum może wywrzeć na finałowy rezultat wyścigu, w który startujecie, ale już nie tylko mówię nawet pod kątem ścigania, ale właśnie to pięć minut jest dosyć, jest dosyć istotnym elementem. I mówię teraz czysto przykładowo. Wasze pięć minut maksimum peak pięciominutowy wynosi około czterysta pięćdziesiąt watów. Będzie Wam bardzo ciężko pracować nad tym pięciominutowym pikiem w oparciu o tętno. Dlatego, że tak naprawdę nigdy nie będziecie wiedzieć, czy znajdujecie się podczas interwałów w okolicy rozwojowego sweet spota dla tych pięciu minut, czy nie. Dlatego, że taki e, Taki sweet spot, e, gdzie tak naprawdę jest dosyć, e, dosyć mocna taka faza rozwojowa dla poszczególnych, dla poszczególnych pików, jest to od siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu pięciu procent danego, danego pika. I teraz jeżeli chcielibyście zastosować interwały, treningi pod kątem właśnie danych pików, bardzo ciężko będzie Wam to zrobić pod kątem samego tętna. Więc w taki prosty sposób, rozdzielając tętno od mocy, jest bardzo, bardzo istotne, żeby zobrazować sobie to tak, że tętno jest istotnym pomiarem dla treningów o niskiej intensywności wytrzymałościowych, wytrzymałościowych treningów, natomiast, natomiast moc ma bardzo duże zastosowanie i o wiele lepszą dokładność, jeżeli chodzi o stosowanie się do planu treningowego, interwałowego pod kątem, pod kątem, pod kątem mocy, więc, więc zdecydowanie, więc, więc to są te takie główne różnice i, i podstawowe i tak naprawdę najbardziej um, uderzające w efektywność treningu. I, I dlatego chciałbym, żebyście o tym zapamiętali. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do usłyszenia. Cześć!